Korzystając z przerwy w rozgrywkach Ekstraklasy, piłkarze P G E G K S-u Bełchatów rozegrali sparing z Pogonią Siedlce. Trener Kamil Kiereś nie mógł jednak skorzystać ze wszystkich zawodników, między innymi Filip Modelski, Leszek Nowosielski są przecież na zgrupowaniu młodzieżowej reprezentacji Polski. W wyjściowym składzie pojawili się więc na przykład Łukasz Bocian i Maciej Mysiak. Całe spotkanie rozegrał w bramce nasz trzeci golkiper Maciej Krakowiak. Już pierwsza groźna akcja G K S-u mało co nie zakończyła się bramką. Piłkę w środkowej części boiska przejął Tomasz Wróbel. Rywale próbowali mu odebrać futbolówkę, ale pomocnik G K S-u nie dość, że się przy niej utrzymał, to zagrał do Dawida Nowaka. Ten nie namyślając się wrzucił w pole karne i Mirosław Bożok, gdyby lepiej przymierzył. Tak czy inaczej akcja mogła się podobać. Goście zaatakowali w szóstej minucie. Dariusz Dziewulski zagrał w kierunku Adama Czerkasa, znanego zapewne kibicom między innymi z występów w L K S-ie Łódź. Czerkas wygrał pojedynek z Matelaciczem, zdołał nawet dośrodkować, ale dobrym powrotem popisał się Łukasz Bocian. Chwilę później znów groźnie zaatakowała Pogoń i znów zagranie do Adama Czerkasa, napastnik gości wpadł w pole karne, uderzył, ale znakomitą interwencją popisał się Maciej Krakowiak. Rywale próbowali jeszcze swojej szansy kontynuując grę, ale obrona G K S-u nie pozwoliła już na zbyt wiele, a dodatkowo główkujący Czerkas był na spalonym, więc nawet gdyby piłka wpadła do siatki, to gol nie byłby uznany. Przenosimy się pod bramkę Pogoni, z autu Maciej Mysiak do Dawida Nowaka, teraz Tomasz Wróbel, ponownie Maciej Mysiak, centra i przed szansą stanął Szymon Sawala, ale blokowany nie oddał mocnego strzału i Jacek Kozaczyński złapał piłkę. I kolejny aut Bełchatowian, znów zagranie do Dawida Nowaka, ten ładnie wrzucił, Tomasz Wróbel z woleja i słupek ratuje gości przed utratą gola. Ta dwójka zawodników najczęściej nękała obronę Pogoni. Tym razem z prawej strony na rajd zdecydował się Dawid Nowak. Strzał jednak został zablokowany, podobnie jak dobitka w wykonaniu Tomasza Wróbla. Nadal było więc zero do zera. Zmienić wynik próbowali też Siedlczanie. Akcja prawą stroną boiska Adam Czerkas do Roberta Kwiatkowskiego. Dośrodkowanie i znów pewna interwencja bełchatowskich obrońców. Mimo iż był to tylko sparing, to kibice zapewne nie mogli się nudzić. Sporo było ciekawych akcji i to właśnie jedna z nich. Dawid Nowak śmiało wpadł w pole karne, minął jednego obrońcę, drugiego i tylko rzut rożny. I dla odmiany sytuacja pod bramką G K S-u. Goście wymieniali między sobą podania, ostatecznie piłka trafiła do Roberta Kwiatkowskiego, ale ten strzał pewnie wyłapał Maciej Krakowiak. Strzału z dystansu próbowali goście, spróbowali też i bełchatowianie. Akcję zainicjował Dawid Nowak, któremu pozycji strzeleckiej nie udało się co prawda wypracować, ale ten strzał Mirosława Bożoka był konsekwencją pracy wykonanej przez popularnego Dawidka.
A w tej sytuacji niewiele zabrakło gościom do szczęścia. Błąd Damiana Zbozienia, ale Adam Czerkas strzelił nad bramką. I gospodarze. Tomasz Wróbel w kierunku Dawida Nowaka, ale był tam też Maciej Mysiak, jednak ten strzał był niecelny. Bełchatowianie przycisnęli dobry odbiór piłki przez Łukasza Bociana. Paweł Buzała minął jednego z obrońców i przymierzył ile sił w kierunku bramki gości, ale Jacek Kozaczyński wybił na róg. Ta przewaga w trzydziestej trzeciej minucie przyniosła w końcu efekt w postaci gola. Paweł Buzała zagrał do Macieja Mysiaka, ten wypatrzył Dawida Nowaka i jeden do zera dla G K S-u. <clears throat> Bełchatowianie szli za ciosem. Z prawej strony boiska faulowany był Mirosław Bożok, sam poszkodowany był wykonawcą rzutu wolnego. Miękka centra, Grzegorz Baran głową, słupek. Dobitka Macieja Mysiaka obok bramki, ale takie okazje trzeba wykorzystywać. W trzydziestej dziewiątej minucie było już jednak dwa zero. Wywalczona piłka z prawej strony boiska, dobre dogranie na środek do Dawida Nowaka i napastnik rodem z Hrubieszowa nie marnuje takich okazji. Bardzo ładny strzał w okienko. W drugiej połowie trener Kamil Kiereś dokonał kilku zmian, a szansę na debiut dostał między innymi Joshua Balogun, który w młodej ekstraklasie strzelał sporo bramek. I to właśnie od jego akcji rozpoczynamy drugie czterdzieści pięć minut. Centra w pole karne, zgranie Marcina Żewłakowa, jeden strzał, dobitka, ale obrońcy byli czujni. A to już rzut rożny, jak zwykle Kamil Kosowski, dośrodkowanie, Szymon Sawala i początkowo sędzia odgwizduje rzut wolny. Zawodnicy się dziwią, a arbiter ostatecznie zmienia decyzję i pokazuje, że gol jednak jest uznany. To była pięćdziesiąta druga minuta meczu. Minęło zaledwie sześćdziesiąt sekund, a bełchatowianie wykonywali rzut rożny z lewej strony boiska. Pierwsza centra Kamila Kosowskiego nieskuteczna, ale druga była bardziej dokładna. Damian Zbozień może niezbyt czysto trafił w piłkę, ale za to skutecznie i G K S prowadził już cztery zero. A trzy minuty później Pogoń straciła piątą bramkę. Grzegorz Kuświk wypatrzył Joshua Baloguna, ten wpadł w pole karne, zagrał do Szymona Sawali i siedlczanie rozbici kompletnie. G K S nie poprzestawał na tym. Agresywna gra w środku umożliwiła odbiór piłki przez Marcina Żewłakowa, który po kilku metrach postanowił sprawdzić umiejętności bramkarza gości. Jacek Kozaczyński wybił jednak na róg. Goście od czasu do czasu próbowali zagrozić bramce bełchatowian, choć zagrozić to może za dużo powiedziane, bowiem ten strzał Grzegorza Krystosiaka raczej trudno uznać za zagrażający Maciejowi Krakowiakowi. Niewiele zabrakło, a hat-tricka ustrzeliłby Szymon Sawala. To centra Damiana Zawiei i główka właśnie Sawali, minimalnie nad poprzeczką. Bełchatowianie próbowali w atakach różnych rozwiązań. To dalekie podanie do Marcina Żewłakowa i strzał napastnika G K S-u, ale uderzenie było zbyt słabe i praktycznie w sam środek, choć trzeba też oddać, że pozycja nie była wymarzona. pięć do zera, takim wynikiem zakończyło się ostatecznie to spotkanie i na pewno cieszy forma strzelecka przed derbami z L K S-em, które czekają nas za tydzień.
Powiem szczerze, no jeśli nie z Pogonią Siedlce, to z kim? No, wydaje mi się, że musimy od, od siebie wymagać, żeby W meczu sparingowym z takimi drużynami ta gra w stu procentach od-, odbywała się pod, pod nasze dyktando. Tutaj, broń Boże, nie umniejszając klasy rywala. Wiadomo, że chłopcy, zwłaszcza w pierwszej połowie, starali się pokazać i pokazali troszeczkę, troszeczkę takiego dobrego futbolu. Natomiast no, my, jeśli chcemy myśleć o czymś poważniejszym niż, niż do tej pory w Ekstraklasie, to, to takie mecze sparingowe muszą się odbywać w stu procentach pod naszą, pod naszą kontrolą i przebiegać po, po naszej myśli.
Dla mnie takim bardziej miarodajnym wykładnikiem jest, są ostatnie mecze ligowe, że, że w tych czterech ostatnich spotkaniach zdobyliśmy siedem bramek. To, to, to jest dla mnie takie najbardziej miarodajne i te, tego się trzymam. No, liczę na to, że, że zespół w tych ostatnich czterech meczach, które są teraz jeszcze do rozegrania jesienią, że utrzyma dobrą dyspozycję w grze, a to się przełoży na te, na te sytuacje bramkowe, no i na bramki. No. Liczę na dobry finisz.
Nieobecność Łukasza Sapeli jest niepokojąca? Nie ma go ze względów zdrowotnych, czy, czy po prostu miał coś innego zaplanowane już wcześniej?
To jest decyzja y, sztabu szkoleniowego. Łukasz miał troszkę taki inny cykl przygotowawczy teraz do najbliższego spotkania. Dzisiejszy mecz odpoczywał, szansę dostał młodszy kolega i myślę, że nie zawiódł.
A więc kibice powoli mogą się już szykować na derby, oczywiście wcześniej oglądając zapowiedź tego spotkania w G K S T V.